Hej, cześć, siemano wszystkim, ludziska, strony CinekGames. Zobaczcie, sam nie dowierzam. Kupiłem kompa za 50 zł. Proszę bardzo, tak wygląda. Ale jaja, co nie? No sam się nie spodziewałem, że to kupię, ale kupiłem. Tak się prezentuje. Jakby co, to nagrywam w garażu dalej, bo mam remont w pokoju. Całkiem niezły, powiem wam na początek. Zobaczcie sami, tutaj nie ma ścianki. Tu mam monitorek jakiś. No i zobaczcie sami, że ta obudowa jest nie dość, że szersza, mam jakiś tutaj jeszcze monitorek, to tamto guziki. Moja takich rzeczy nie ma. Także wychodzi na to, że jest ta budowa lepsza. <laughs> To jest normalnie hit. Otwórzmy sobie tutaj boczną ściankę. No jak widzicie, kurz, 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 jeszcze raz kurz. Tak to wygląda. Komputer bez dysku jest, bo sprzedający wymontował, ale zostawił sobie śrubki tutaj nam do ścianki, także tutaj przywiązał. I ogólnie co z tym kompem jest nie tak? No komputer nie odpala, znaczy odpala, ale jakieś tam dźwięki wydaje i nie pokazuje ekranu. Także o taki złomek kupiony, zakurzony. W sumie trochę w ciemno kupiłem, znaczy w ciemno patrząc po zdjęciach, no to AMD, czyli co tam pisze? AMD Athlon X2, czyli już wiadomo, jaki tam może być procesor, to już można zgadywać, ale czy najmocniejszy, czy jaki średniej półki, to już nie wiadomo. Trzeba będzie sprawdzić pod chłodzeniem, jak to wygląda. Karta graficzna też nie wiem, co to jest, ale widziałem, że to jest Palit. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Palit. Nie wiem, może na ile może mieć tutaj pamięci VRAM z 500 mega. I co tam jeszcze mówił sprzedający, że nie wie, ile to jest RAMu, ale już sprawdzałem, odpinałem tą kość, także 2 giga RAMu kostka. Zasilacz Fairware, nie wiem, czy to chyba jakiś markowy widać, 400 W. Zobaczcie, 2005 rok. <laughs> Także no nieźle, ale chyba zasilacz działa, bo tam mówił, że on pala i tak dalej. Chyba że coś nie domaga w zasilaczu z prądem i nie puszcza dobrego napięcia pod kartę graficzną albo procesor i po prostu nie działa to. Wszystko jest zakurzone, także to będzie wszystko czyścić. Zasilacz, zobaczcie sami tam. Jakie futerka fajne.
No, tak to wygląda. Mamy jeszcze stację DVD. Także props. I na SATA, na kabel SATA już. Także tak to wygląda. Nie na taśmę tą taką zwykłą, jak się podpinało dyski stare i tak dalej. Pod takie złącze. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Tutaj nie wiem, do czego tutaj służy. To chyba do tego monitorka jakieś tutaj są. Pierwszy raz takie coś widzę, serio. To jest, wydaje mi się, do temperatury, do mierzenia temperatur. I na tym monitorku powinno pokazywać temperatury z tego, co nie? Tu piszę sys i CPU. Albo obroty wentylatorów CPU, żeby pokazywało na ekranie obroty albo temperatury. Tak mi się wydaje, że to jest do tego. Tutaj jeszcze coś jest, ale to nie wiem, nie było podpinane, widzę. Tak jest związane i tu jeszcze masa kabli coś związana, trzeba to posprawdzać. Także no, jeszcze takiej obudowy nie widziałem, ale widzę, że obudowa sama jest, no, zobaczcie. Sama obudowa jest dość chyba wartościowa, bo zapłaciłem za komputer, uwaga, magiczne 50 zł. No oczywiście on jest niesprawny, co nie, ale mi się wydaje, że sama obudowa jest tyle warta, 50 zł. No trochę porysowana jest tutaj. Można machnąć sprayem. Czarną farbą trochę chyba mam. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, jakby tak całość tutaj pomalować odtąd dotąd, co nie? Tutaj farbą. Może by coś z tego było. No i tak to wygląda, taki komputer. Także co, no zamierzam się chyba tutaj za odkurzanie go. Mam tutaj, jestem w garażu, mam sprężarkę, także szybko sobie tutaj chyba psiknę. A, jeszcze zapomniałem, co mogę jeszcze dopowiedzieć. No dlaczego też kupiłem tego kompa? Z tego powodu, że z mojego starego kompa, co jest tam, ta obudowa, kiedyś, 6 lat temu, dokładnie chyba 6, 7 lat temu, chyba 6 raczej, 2015 rok to był chyba, albo 14. Wyciągnąłem same bebechy z kompa, czyli zasilacz, płytę główną, procesor, wszystko, karta graficzna, stamtąd wszystko wylądowało i po prostu wala mi się po półkach, a te części działały. Także kupiłem używkę kompa tego, co jest niesprawny. Tamte części będą kompatybilne z tymi, bo to jest to samo wszystko prawie, że mam pamięć RAM tam 1 giga w jednej kości. Mam procesor, mam płytę główną, także mam nawet kartę graficzną 512 mega. Także coś tutaj jest z tego, coś nie działa, nawet zasilacz mam, także jak ktoś coś z tego tutaj nie działa, to po prostu podmienię i powinno śmigać, także jak najbardziej dla mnie to jest korzystna opcja taki sprzęcik kupić, bo można tutaj jeszcze wsadzić coś i może coś z tego kompa jeszcze wyjść. Dobra, bierzemy się za <clears throat> odkurzanie.
Uff, ale dmucha ostro, co nie? Grubo. <coughs> Dobra, lepiej chyba nie będzie. Chociaż chyba sobie jeszcze poprawię poza kamerą, tutaj podoczyszczam, ale no zobaczcie, jest już i tak o wiele lepiej niż było. Nie chcę się obracać w ogóle. Także możliwe, że karta graficzna jest spalona. No jeszcze zobaczymy, czy ta pamięć działa. Niby wygląda, no okej. Także wygląda na to, że winowajca może być karta graficzna. Najprawdopodobniej na pierwszy rzut oka wydaje się, że ona jest padnięta, bo wiatraczek mógł się zatrzeć i przegrzała się karta graficzna i się spaliła tak naprawdę. Dobra, jak widzicie, komputer podłączony, tak prowizorycznie. No także co, odpalamy chyba, tak? Wszystko już jest gotowe, podłączone. Wystarczy tylko tutaj listwę włączyć tutaj od Tutaj prądu i zasilacz. Ok, wszystko jest. Także mówię, tutaj jest do zasilacza prąd, tutaj jest monitor, a tutaj jest klawiatura, żeby do BIOSu się tam tepnąć. Dysku nie ma, bez dysku da się odpalić takiego kompa normalnie, żeby wejść do BIOSu. Dobra, to co, odpalamy. Z tego co mi wiadomo, to od właściciela komputer niby odpalał, w sensie uruchamiał się, wydawał tam jakieś dźwięki, ale nie pokazywał ekranu, także zobaczymy, czy to czyszczenie pomogło akurat, bo tam wyciągam jeszcze pamięć RAM i tak dalej. Kartę graficzną tam wyczyszczałem, te gniazda, może akurat to same czyszczenie pomoże, zobaczymy, odpalamy w takim razie. Ciekawe, czy odpali. Ok. Jak wygląda ekran? Czarny. Chyba trzeba włączyć. Czekaj, włączymy. Nie no, brak sygnału. No i proszę bardzo, jak widzicie, płyta główna z procesorem zdemontowana. Tutaj mam tą starą płytę główną też z procesorem. To wszystko działało. Wszystko tutaj to działało, ten cały komplet działał. Także no podłączę tutaj, wsadzę. Zobaczymy z tą kartą graficzną, czy to będzie hulać i zobaczymy, czy to winowajca jest tej płyty głównej, albo procesora, tak? Okej, zrobiłem parę prób uruchomienia kompa. Skończyło to się na tym tak naprawdę, że doszedłem do tego, że moja stara płyta działa, wyświetla obraz. I jeszcze bym zobaczył, czy to wina jest procesora, bo wydaje mi się z tą płytą, że no może to być płyta albo jeszcze procesor, także tego procka wyciągnę i wsadzę tam do starej płyty, do tej. No albo po prostu na odwrót, tak, wsadzę tego starego procka tutaj i tam, tej lepszej płyty wsadzę i zobaczymy, czy ona będzie wstawać, czy nie, bo jak na razie to nie działa. Wsadziłem nawet kartę graficzną inną, tą moją taką. Nie wiem, czy tamta działa. Jak na razie moja karta graficzna działa. Płyta główna, pamięć RAM jeszcze nie sprawdzałem, ale sprawdzę. No i tak to wygląda. Teraz zamierzam się tutaj na wyciąganie chłodzenia procka, przemienię tego procka i zobaczymy. Ale wydaje mi się, że coś z tą płytą jest nie tak, bo ona tutaj Miękko te baterie są i nie wiem, czemu one tak się tutaj tak gnie trochę. One wszystkie jakieś takie miękkie, a tutaj? U mnie tutaj nie są takie właśnie w sumie. Znaczy też się rusza, ale w granicach normy, tak? Także biorę się za wymianę procka i zobaczymy, czy na starym procku tym u mnie będzie śmigać. Mam dwa procki wyciągnięte, zobaczcie. W sumie one niczym się nie różnią. Nie wiem, który model jest lepszy, który gorszy. Znaczy wiem, że ten jest mój na lewo, a na prawo jest ten stary z tej płyty. Także teraz ten mój wsadzę tam. No i zobaczymy, czy będzie wstawać. A jak nie, no to znaczy, że to płyta główna walnięta i ten z tej płyty, tej Gigabyte, wsadzę ten procek. Także postaram się go wsadzić do mojej płyty MSI-a i zobaczymy, jaki to procek, czy lepszy od tego. W sumie to zapomniałem, jaki ja mam tutaj w tym starym model procesora. Także będę musiał i tak sprawdzić stary i nowy. <laughs> Także no, widzimy się na próbie uruchomienia. No i okej, jak widzicie, procesor zamontowany już. Nie będę zakładał chłodzenia. Wystarczy tylko na rozruch, także przy takim sprawdzeniu nie trzeba naprawdę chłodzenia. Na 15 sekund naprawdę nic to nas nie zbawi, nic nie szkodzimy. Także nawet on się nie rozgrzeje do pracy swojej takiej, wiecie, komfortowej. <laughs> Także nic mu nie będzie grozić. Sprawdzimy tylko po prostu, czy płyta wstaje i to tyle. Także uruchamiamy, tak? Dobra. Chodźmy teraz. Patrzcie, działa. Czyli procek uwalony. A to ciekawe. Jeszcze postaram się wsadzić tego procka tutaj do starej płyty głównej mojej. Zobaczymy, czy na niej stanie. Ale raczej wątpię. Ale kurde, działa. Kurde, ale udało się. No i zobaczcie, tutaj wszystko pisze. To jest właśnie mój procesor. Athlon 64X2 Dual Core. 3800 plus. No i tutaj jest właśnie tam 1 giga RAMu o taktowaniu 667. Także płyta główna sprawna na to wychodzi. Ok, jak widzicie, tak to wygląda. Podłączyłem moją płytę główną z tamtym procesorem z tego kompa. Z niby spalonym, że jest spalony. Karta graficzna normalnie. I tutaj podłączony pod zasilacz jest wszystko już. Powinno działać. Dobrze, zobaczymy teraz.
Okej. Ej, też działa. Czy procek działa? Dobra, włączajmy. Działa procek. Dobra, wsadzę jeszcze raz tego procka z powrotem. Kartę graficzną pod tamtą niebieską płytę główną 3 GB i odpalimy jeszcze raz. Bo to, co się wyprawia, to jest dziwne naprawdę. Okej, teraz jak widzicie, wsadziłem stary ten procek tak, gdzie tutaj był, w tej płycie głównej. Jedynie jaka zmiana to jest właśnie ta karta graficzna moja w tej płycie. I odpalamy chyba, tak? A wcześniej, jak była moja tutaj karta graficzna z tą płytą główną i tym prockiem, nie działało coś. A teraz niby powinno śmigać? Zobaczymy. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją, naprawdę. No nie działa. Nie działa. Wydaje mi się, że coś tu było kombinowane w tym kompie. Jakiś był upgrade procesora chyba. Na inny wstawiony tutaj i ta płyta jakoś nie obsługuje tego procka. Z niewiadomych przyczyn. I nie wyświetla obrazu, tak? Na tym procku, tak? Z tej płytą główną. Jak wsadzę gorszy procek, ten z mojej płyty głównej tutaj, to ta płyta działa z tym prockiem moim. A ten procek na tej płycie nie działa od Gigabyte'a. Ale jak wsadzę ten procek lepszy do tej mojej płyty, to pokazywał się. Tam był Athlon 5000, a mój to jest Athlon 3800. Także jak widzicie, ktoś tutaj coś kombinował przy tym kompie i wydawało mu się, że się spalił, że nie działa. I takim sposobem przestał tyle lat jako niesprawny. A tak naprawdę on jest sprawny, tylko płyta główna nie jest kompatybilna z tym procesorem, tak jakby. Na to wychodzi. Jeszcze kartę graficzną sprawdzę. Tak, tak jak mówiłem, to jest prawda. Wsadziłem teraz mój starszy procesor od tego, co był w tej płycie głównej i płyta wstaje, odpala, normalnie jest ekran i pokazuje ten model płyty. A jak jest, co kupiłem kompa z tym prockiem wsadzonym tutaj w tej płycie, to czarny ekran był.
Ok, zamontowałem kartę graficzną, tamtą już drugą. Ta ma dodatkowe zasilanie, tamta moja nie ma. Możliwe, że ta jest lepsza, no nawet gabarytami wygląda na większą, także zobaczymy jeszcze, porównamy test wydajności. Na razie wkrzeszamy kompa. Testujemy części, które są sprawne, które nie. No jak na razie wszystkie są sprawne. <laughs> Tylko że trzeba je montować tam, gdzie trzeba. Tego lepszego procka tutaj wsadziłem i on działa na tej płycie. Dziwne. Co tu się mogło zwalić? Nie wiem, czy tak samo siebie mógłby ten procek przez to działać tutaj na tej płycie głównej? Nawet bym sprawdził w internecie, jakie procesory obsługuje ta płyta główna. Możliwe, że tego procka nie obsługuje i nie działa. Ale dobra, odpalamy. Wszystko jest. Listwa, zasilacz, tak. Tak, wszystko działa. Dobra, odpalamy. A nie, czekajcie, jeszcze monitor, żeby nam wyświetlał. Dobra, odpalamy teraz. No nie, karta graficzna chyba też zwalona. Chociaż zobaczę jeszcze na tej płycie MSI-a tą kartę graficzną. Dobra, jak widzicie, płyta główna, ta moja, prowizorycznie zamontowana wraz z kartą graficzną, tak jak mówiłem, i z tym prockiem z tamtej płyty, co działa na tej płycie. I zobaczymy teraz, czy działa ta karta graficzna. Odpalamy. No i nie, nie działa. A odnośnie klawiatury, że nie działa, nie świeci się, bo nie jest podłączona pod tą płytę. Jest podłączona pod tą z tego kompa. Dobra, karta graficzna uwalona chyba. Dobra, zamontowałem starą kartę graficzną, także odpalamy na tej mojej starej, mojej płycie głównej i tamtym procesorze, co działa na tej płycie. <laughs> Także to śmieszna sprawa, co nie? Ale prawdziwa. Odpalamy. No i widzicie, procesor jest dual core procesor 5000. No, tak to wygląda. Ten zasilacz chyba głośny jest, albo ta karta graficzna. Trzeba będzie pastę zmienić, bo chodzi chyba na full obrotach. Chyba zostanę przy takim setupie z moją tą płytą główną, bo jest tutaj lepszy procesor, będzie działał.
No nie wiem, zobaczę jeszcze odnośnie tamtej płyty głównej, czemu nie obsługuje tamtego procesora, ale odnośnie czemu nie obsługuje, to pewnie, że w internecie się dowiem, że producent tam ma na liście, że nie obsługuje tego procka pewnie. Albo po prostu nie ma go na liście w obsługiwanych procków, tak? Tamta płyta główna nie ma. Co ciekawe, to jest dziwne, bo te Semprony są lepsze od Athlonów i tamta płyta obsługuje te Semprony. Bo sprawdzałem tam trochę w tak powierzchownie specyfikację tamtej płyty, także ciekawa sprawa. A słabszy procesor z tej płyty MSI-a tamta płyta główna odpala normalnie na słabym tym procesorze z tej płyty głównej, co ja miałem. To czyli mamy tak naprawdę płytę główną procka działającego tutaj i tam z tyłu, co jest w obudowie przykręcony. Także wychodzi na to, że tylko karta graficzna jest spalona. Okej, trochę poszukałem informacji na temat tej płyty głównej, w której nie działa ten procesor, i okazało się, że płyta obsługuje ten procesor. Zaraz wam pokażę dokładnie model, to jest tutaj. I o co chodzi? O to chodzi, że obsługuje ta płyta ten procesor, tylko obsługuje w wersji BIOSu F2. A my mamy niestety BIOS w wersji F1 prawdopodobnie, chociaż jeszcze nie sprawdzałem, ale na to wychodzi. I niestety ten procesor tutaj nie działa na tej płycie. Czarny ekran jest. Także dlatego ten gorszy zadziałał. Czekaj, stąd. Tak, tutaj ogólnie no, to są te same modele. Znaczy różnią się tam specyfikacją niektórą, ale chodzi o to, że F1, BIOS, wersja BIOSu jest F1, która wspiera te procesory, a tam już była wersja BIOS F2 i nie wspiera tego procesora lepszego. Nie wiem, dlaczego ten procesor tam się znalazł, naprawdę. Także wychodzi na to, że trzeba update'ować BIOS. Jak widzicie, system się instaluje, także wystarczy poczekać, nie wiem, zobaczymy, to będzie się instalowało na tym komputerze. Jestem ciekaw wyniku tego. No, także widzimy się na zainstalowanym już systemie i będę instalował wszystkie niezbędne programy, sterowniki do tego systemu, by przetestować ten komputer. Także no, trochę mi to zajmie, tak?